Gramy w skuta.
Tak.
Tak.
Dokładnie. Podniosę moją tego hulajnogę. Dobra. Ogólnie gramy 3 po 3, kto zadaje pierwszy. 3.
Czemu nie nagrywacie?
3 po 3. <laughs> Dobra, ja zadaję pierwszy.
No.
Trzymaj. Na rozgrzewkę, bo my jesteśmy zbyt dobrzy. Tail whipa na bęku.
Dawaj.
O tutaj. O kurwa na tym. Próbujemy w chuj wybicia, dlatego drop quarter. Będzie robił teraz double whipa, bo ja zrobiłem. Znaczy kurwa double whipa, to się wytnie. Czy zrobi? Z pierwszej. Nice, teraz ty zadajesz.
To ja nie wiem. Double whipa na to.
Double whipa na to.
No.
Jesteś pewien? Dobra. Może być double whip. Dawno nie robiłem. On to zrobi, mówię wam.
Jesteśmy bananami, zwłaszcza ja.
<laughs> To teraz ja zadaję. Ja spróbuję zadać tutaj oto. Dwa mile.
Czyli? A.
Ale mówię, że spróbuję, nie? No to się kameruje, kurwa, nie?
To teraz ja zadaję. To ja mogę spróbować 3-6 na to.
Na bęka.
Tak.
Dobra.
Jaka będzie jak skoczę na to, to na to.
<laughs> No to ja ogólnie koledzy mają takie małe auto. Zrobił. Ja muszę powtórzyć. Powtarzamy.
Tak.
Jego triczka. Nie lubię tego triku. Bardzo go nie lubię.
Jest. Co zadajesz?
Zadaję double heela jeszcze raz.
Dobra. A nie ma.
Noga spadła. Nie zaliczamy.
To ja mogę zadać whip 90 na tamtej piramidzie.
Whip 90.
Tak.
Czyli przenosimy się na piramidę.
Tak. Nagrywaj.
Pojedziecie z nami. Ja go nagrywam cały czas. Oj, oj, oj. Oj, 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 żyjesz?
Będzie do shorta.
Dobra, teraz ja zadaję. Tak jak już tu przeszliśmy, 180 bara tutaj zadam.
Dobra. 180 bara akurat powinienem zrobić.
Dobra, to teraz ja.
Taki czyściutki. Taki so clean. Pierwsza próba, ale blisko miałeś. Pamiętaj, że mamy Ribeya jeszcze masz.
No.
My w ogóle zasad nie powiedzieliśmy. 5 literek scoot, no to wiadomo. Każdy wie.
Wiesz co, bo ja mam kierownicę na odwrót założoną.
Jeden Rebay. Nie, bo nacięcie masz po tej stronie.
No, no właśnie.
No ale tak możesz jeździć. Jednego Rebeya i jednego last trick Rebeya.
Dobrze mi się w sumie tak jeździ.
Lepiej jest.
No, tak jak teraz tak trzymam, a tak, no to tyle.
Dobra, lecimy. Czy zrobi? Jak on to zrobił?
Nie.
Daję ci Rebeya czy Sketchy Redu? Sketchy Redu może być w sumie. Bo tak kurwa.
To ja mogę zadać
To co, S?
double whipa na to.
No to S. Dobra. Double whipa.
Tak.
Na piramidę. Dobra, to ja stąd będę nagrywał. Przepraszamy za dzieci w kadrze. Fajnego mam buta w ogóle, nie? Dzięki. Dawaj, ciśniesz. On to zrobi, ja wam mówię. Double whip. Yo, sketchy redo. Jeszcze raz.
Ja musiałem zaskoczyć, bo już koniec był.
No w sumie ja bym to zaliczył, bo to jest wąskie strasznie.
No.
To dobra, zaliczamy.
Daj, ja to z góry nagram.
Masz, proszę bardzo.
Jaka zajebista hulajnoga koło lata na boki. Dawaj! Jest.
Czysto, ładnie.
Co zadajesz?
Ja teraz zadaję. Barbar spróbuję dwa bar.
Dobra. Nie ma. Dobra, to czekaj, ja mogę w sumie zadać double whipa na tym tutaj czymś.
Na tym małym.
No koło tej rurki.
Koło rury.
No.
Ogólnie można zauważyć, że jesteśmy parkowcami, dlatego nie gramy na streetowe rzeczy. Czyli ruły. Będzie jechał. On to zrobi. Double whip to jest w sumie taka podstawa. Yo. Zrobiłeś.
Nie sądziłem, że mi się uda.
Nie sądziłeś?
No.
Ej, ja stąd jeszcze nigdy nie zrobiłem.
Jedzie, tam jakieś auto.
Jest. Dobra, zadajesz.
To ja? 3-6 z barem z flatu mogę spróbować.
No to próbuj.
Ja tego triku dawno nie robiłem. Zadajesz.
No to nie wiem, co ja mogę. Whipa. Tutaj na tym czymś, tak.
Na koncie?
No.
Dobra. Here we go. Przepraszam, że zasłoniłem kadr. Ale telefon jest zbyt mały. Czy telefon? Kamera w sumie. Lecimy. Whipa mi tutaj zada. Czy zrobi? Jak on to zrobił? <laughs> Zrobił, zrobił.
A teraz ty.
Coś... No ja muszę to zrobić. A ja sam muszę rozpęd wziąć.
No faktycznie. Transportujemy się. Niech to robi. Jest. Co zadajesz?
Coś na piramidę, nie?
No to dawaj.
Dwa heele spróbuję.
No to dobra. Będzie robił dwa heele. Jakaś sesja zdjęciowa. No.
Ja bym zaliczył.
No to dobra, to mogę spróbować te dwa heele. Ja ledwo jednego robię.
Wybij się do góry i zacznij machać ręcoma.
Ręcoma.
Ręcoma. Nowe słowo dzisiaj, widzowie, ręcoma. Rękoma? Nie wiem. To się kameruje.
Nie, nie ma szans.
Blisko było.
Ale blisko było.
Czyli SC masz, nie?
Jeszcze druga próba.
A, jeszcze... No, jeszcze Ribeya masz, ja byś chciał.
Nie, Ribeya do tego nie, bo ja nie umiem w ogóle lądować tam.
No dobra. Dobra, dobra, dobra. Pamiętajcie, sport trzeba każdy uprawiać.
Nie.
Ale blisko to masz, w sensie kręcisz dobrze, nie?
No, w miarę.
Bo wypychasz rękoma, teraz ty zadajesz.
Whipa przed dziurę.
Whipa przez dziurę? Okej. Jak zrobisz, to zrobisz. Jak on to zrobi, to... Dobra. To ja spróbuję... Umiesz wybijać fingera, nie?
No, w miarę.
To ja spróbuję tam na piramidę dużą.
Dobra.
Transportujemy się. Ogólnie mi się hulajnoga już rozlatuje. A mam ją godzinę dosłownie.
Wow!
O, prawie.
Nie, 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 to nie było to.
<laughs> Dobra, to czekaj, co ja mogę zadać? Ja w sumie mogę... Nie wiem.
Jakiś flyout?
180 do 180 na tym czymś koło rurki.
Koło rurki? Na bęku tym małym.
No.
No dobra. O! Spadła nóżka. Jeszcze raz fingerek. Może siądzie skurwa.
No dobra.